Ale idź tam.
Ahoj, przygodo. <laughs> Już wątpiłeś, nie?
Nie, ja nigdy nie wątpię.
Nie? Ale tak rano myślisz sobie, szósta trzydzieści.
Łowiliśmy do szóstej. Pociąłem sobie ręce znowu, ale standardowo, ja mam chyba w dwunastu miejscach pocięte ręce.
Płynę, właśnie mały mi się obudzi do jedzenia.
Słuchaj, czyli łowiliśmy do szóstej trzydzieści?
No, trzydzieści trzy dokładnie. O, o szóstej trzydzieści już branie było. To znaczy nie ma pan.
To znaczy, że my jesteśmy zdrowo powaleni.
No.
Ale możesz dać fajkę, bo ja bez fajki głupio wyglądam.
No.
Dziękuję.
Ale nie. Ładny jest?
I co, duży?
Na pewno ponad pięćdziesiąt.
No ponad metr pięćdziesiąt będzie.
<laughs>
Mama się, zas- mama się zastanawia, mama się zastanawia, czy my ten, czy my wrócimy w ogóle do domu.
To teraz mógłbym sobie pokromkować. Tum, tum, tum.
Taki fajny poranek, nie? Radek, weź na chwilę odejdź. Radek, sfilmuj ładnie tam. Przykryj. Ale zobacz, jaki ładny widok mamy. Zobacz, Radek, tam, zobacz. Statua, wieża.
No.
Ale ładnie tańczy.
Ogarnę wszystko.
To jest mikado catfish. Za bodajże osiemdziesiąt cztery złote ze zniżką.
Rękawiczka.
O, mocno idzie.
Aha.
Ale woda do góry.
Ja ją próbuję złamać, więc daję ją w pion. Tylko że tej wędki nie idzie złamać. Mikado catfish?
To nie to jest catfish?
To jest catfish, to jest...
A to nie jest, ba to nie jest Baltic Pink?
Nie, to nie jest bar...
Ale masz Baltic Pinka.
No tu są dwa bar...
To tutaj? Nie.
Tak. Te wędeczki.
Mój kolega miał taką, wiesz?
Obraca łódkę.
Z Lubelskiego.
Tylko że on stacjonarnie ją łowi. Trochę mała, nie? Multiplikatorem.
Radek, uważaj, tylko nie wpadnij do wody.
Ale czy bomby nie puścił?
To nie, żeby on...
Ja tu chwilę powalczę.
Yy, nie, tym razem nie robimy konkursu.
Tam puścił bąble. Nie, tym razem nie robimy konkursów, ale... Ale w przyszłości na pewno zrobimy dużo konkursów. Weź, Radek, idź tam. Obróć łódkę tak, żeby wieżę było widać. To jest fajny widok.
Yy, ja odpalę.
No.
Ja obrócę.
Popłyń za nim. Właśnie, on płynie tam, to popłyń za nim.
Filmuj, filmuj.
Trzeba. O tak. Mocno.
Na fulla jest. Wyprostować, nie?
Okej, tata wśród wieży Eiffla.
Na tle wieży.
Na tle wieży Eiffla.
Zaraz się pokażę.
Przepraszam, wujek.
No.
Silny. Silny, jak na takiego suma, bardzo silny.
Dwójka, nie?
Idziemy go zobaczyć. Przepraszam.
Idź tam do taty.
Okej. Okej, już tu będzie. Zobaczę.
Grubas.
Tak ostatnio?
O, grubas, piękny.
jeden osiem.
Co? No. Piękny sum, ale gruby, fajny. Zobacz, jaki ma, jaki majestat.
No.
Zobacz.
Pięknie się prezentuje.
Idź na te tam.
Tak, ja pokazałem suma.
Aż. Pobaw się jeszcze. Fajnie, nie?
No.
Wracamy do domu po rybach.
Mhm.
Ma zastanawia się, czy, czy my w ogóle wrócimy.
Ja też się zastanawiałem.
A właściwie, właściwie to moglibyśmy sobie namiot zrobić tutaj. Łóżka, kuchenkę. Moglibyśmy spać w ogóle.
No. Ładny. Ale, no ale gruby ma brzuch.
Ładny byk, nie? Gruby brzuch, grubas, nie? <laughs> Dobra, my jesteśmy zdrowo powaleni, żeby siedzieć tyle na rybach. Ale to nic. Połowiliśmy dzisiaj pięknie.
Dzisiaj i wczoraj.
Dzisiaj i wczoraj <laughs> połowiliśmy pięknie. Nie ma co. Radek, ciebie nie przebiłem. Fajnie się prowadzi takiego, nie?
Dobra, bo krótka wędka, nie?
Zgarnęliśmy Zgarnęliśmy Michała z ryb. Zabraliśmy jego graty. I pojechaliśmy dalej na ryby.
Czemu nie?
Dobra. Pokaż, pokaż, pokaż. Come on, baby. Cześć. Pięknie, pięknie.
Wieża Eiffla, ładnie. Jest.
Tak, ja muszę ten.
Uwaga, tata, muszę troszkę odpalić.
Odpal. Co, masz, masz jakiś aparat w ogóle?
Okej.
Ja?
No.
Mam telefon.
Jaki telefon?
Tak,
Dobre zdjęcia robi?
no, w miarę.
To zrobisz mi zdjęcia, nie będziemy przerywać transmisji, wypuścimy go, dobra?
Dobra.
Na łódce Skylla.
Ma bardzo gruby brzuch.
Radek?
Ale duży.
Radek?
Tak?
No weź przestań filmować jakieś duperele. Zobacz jaki, zobacz jaki ma brzuch. Idź Radek tam, idź Raduś tam.
Przepraszam.
Sfilmuj jaki jest piękny. Zobacz. To jest cielsko, nie?
Ale jest, nie wiem, czy mi się tak wydaje, ale jest tak ubarwiony jak ten twój największy.
No tamten mój...
Taki kolor. Taki właśnie taka, taki odcień.
No no no.
Wynasz to zdjęcie, co masz, nie? Przy tym drzewie.
No. Wiecie co?
Hmm.
Nie będziemy go nawet mierzyć. Co? Nie będziemy go mierzyć, po prostu go wypuścimy szybko, żeby się nie męczył, nie?
No.
Mhm.
Wypuścimy go szybciutko, zrobisz mi jakąś fajną fotkę.
Me, ej, metr dziewięćdziesiąt na pewno.
No, z metr dziewięćdziesiąt. No nieważne.
Ale jest strasznie gruby.
I bardzo gruby. Będzie ciężko go podnieść, ale spróbujemy go podnieść, zrobiliśmy jakąś fotkę.
No.
Ty, ja się stary robię.
Śniadania nie zjadłeś.
No śniadanie nie jadłem.
Ja wiem, ale... <laughs>
Cicho, boj.
Ja.
Zrób mi na tle wieży Eiffla. O. Poczekaj, weź w ogon. Pomożesz mi wywalić ogon? Lekko za burtę. O, tak. O. Okej.
Pięknie.
Dobra.
Tata ma nowy kapelusz.
Nowy kapelusz mi zrobiłeś?
No, szpiczasty.
Tak, z wieżą Eiffla?
Tak.
Dobra.
Czekaj chwilę. O.
Kucnij, takie ładne wtedy wyjdzie ten.
Ale od wody się odbija, wiesz, od słońca i trzeba się
No to ładnie, będzie takie nie, nietypowe zdjęcie. O.
Takie fajne pomarańczowe niebo.
Dobra. I od razu go wypuszczamy, nie mierzymy go w ogóle.
Hasta la vista. Okej. Dobra, bierzemy suma na kolację.
Mm. Tak? Tak się bierze suma na kolację. Buziaka.
I do widzenia.
I buenos dias, amigos. Muchas gracias.
Ale klucha.
Nie.
Poszedł?
Proszę. Okej.
Dobra.
Zatem?
Zakręć, zakręć.